But I woke up to yet another
Podobnież są tutaj aligatory. Jakieś tu żyjątka są, ale ja nie będę ryzykowała. Witam Was na drodze osiedlowej, bardzo fajnej, asfaltowej. Zobaczcie, jak ładnie. Także zapraszam na wycieczkę. Duży mieszka sobie tutaj, a zobaczcie, co tu jest z tyłu za mną. Domy, w sumie dookoła domy. I na pewno może, być może dzieci. Bardzo ładny domeczek. O, to są te drzewa, którymi moja mama się też zachwycała. Piękne są. Ćwiczyłam 45 minut i teraz jeszcze w drodze 15, więc będzie pełna godzinka ćwiczeń. Pozdrawiam.
Now it's quite clear you're out for display.
Jadę po Oliwkę i nagram Wam z dzisiejszego dnia, być może na zakupach, coś, jakiś vlog, jakaś akcja. Nie wiem, zobaczymy. Ja się wczoraj może nie obkupiłam, ale kupiłam sobie rzeczy, które były mi potrzebne, w tym między innymi piękna żółta torebka, kolorowa, florycka. Uwielbiam, uwielbiam kolory tutaj na Florydzie, że ja chętnie poszukam butów dla siebie, a Oliwka, nie wiem, jeśli ma coś, to ją też zawiozę. Cieszę się, że zostały z nami osoby nieroszczeniowe, które po prostu oglądają vlogi takimi, jakie są. Cieszę się też z tego powodu, że Oliwka może co jakiś czas uciec do, jak już czuje za wielką presję od strony widzów, może uciec w swój świat i schować się przed kamerami, co jest jej bardzo potrzebne. I wtedy ja przejmuję kamerę i albo w ogóle mamy jakieś dni wolne i 3-4 dni potrafię nie wrzucić filmu i cieszę się, że dalej jesteście i czekacie na nas, jak my naładujemy energię i pobędziemy trochę ze swoją prywatnością. Takie coś jest potrzebne vlogerom, <laughs> youtuberom. No i kochani, cieszę się, że zostali tacy widzowie właśnie fajni, nieroszczeniowi, to nam się wtedy bardziej fajniej pracuje i jakby mamy taką chęć i Oliwka też ma większą chęć na to, żeby być tutaj z nami. Ja też.
Up to us to change it. No, you would. Wonderful. Up to us to change it. No, you would. Wonderful.
Pytanie dotyczyło, jak ty się uczysz? W jaki sposób, jakie masz techniki, jakie masz metody uczenia się, bo tu teraz przed chwilą Oliwka mi powiedziała, mamo, znowu mam same piątki na koniec roku.
Mhm.
Albo same czwórki, czwórki, piątki.
Nie, mam czwórki, piątki tym razem, bo miałam cięższe ten z czego?
Mhm. O, tak. Coś z matematyki.
Z matematyki.
A, wiedziałam. No dobra, czyli ma piątki i czwórki, więc może masz jakieś tutaj rady dla naszych widzów?
No to dużo osób ma tak, że na przykład spisuje pracę domową. No i czasami rozumiem. Lepiej jest, no zdarzy się po prostu spisać, bo no to podziwiać się tylko takie osoby, które w ogóle nie spisują pracy domowej i robią sami wszystko.
Zdarzy się, no tak, że spiszesz. Mhm. Czyli zdarza ci się też spisywać.
No!
I to jest ta rada.
Czasami tak. Nie, nie, nie. <laughs> Tak.
<laughs> I takie hurra! Słuchajcie, to się tak robi.
Ale właśnie bardzo ważne jest robienie pracy domowej.
Mhm.
To chciałam tym sposobem powiedzieć.
<laughs> No tak. Żeby tylko nie spisywać, tak?
Bo...
Żeby nie ciągle spisywać.
Bo wiem, że dużo ludzi spisuje prace domowe, także cały czas.
Mhm. Czyli to jest numer 1. Okej, numer 2.
Zadawać pytania na lekcji.
Mhm. Jak się czegoś nie rozumie, no nie? Męczyć nauczyciela.
Męczyć, no. <laughs> Tak właśnie męczę nauczycieli.
Mhm. No tak. A i męczysz ich, tak? Jak czegoś nie umiesz?
<laughs> No.
No tak, a są nauczyciele w Polsce też, którzy odpowiadają na te pytania i lubią, jak uczniowie zadają pytania, bo są tacy, że niektórzy się wkurzają może.
No. No. Mhm. Nie wszyscy, bo niektórzy mogą mieć takie...
No. Awersję do tego.
Mogą się zdenerwować troszeczkę, ale...
Albo zrobią z ciebie głupka, no nie? Że o, nie umiesz znowu? A to co, ty nic nie umiesz? Albo nie umiesz znowu? To było na poprzedniej lekcji. To już mówiłam, to już opisywaliśmy. Ale większość chyba, myślę, nauczycieli nie ma z tym problemu, bo oni lubią, wolą, że uczeń zapyta, niż nie zapyta i później ma jedynkę.
No i uważać na lekcji też, bo na przykład, żeby no nie rozmawiać tak dużo.
Trzecia? Mhm.
Bo ja mam tak, że czasami rozmawiam z koleżanką na lekcji i później nic nie wiem.
No tak, co było?
No, więc wolę już sobie trochę poczekać, aż będziemy miały wolny czas, żeby porozmawiać, a na lekcji po prostu uważać i No i właśnie zadawać pytania i spisywać notatki z tablicy.
Mhm. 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 A powiedz mi, taka technika, metoda, taka konkretna na przykład podczas pracy domowej, jak na przykład się uczysz czegoś na pamięć.
No ja mam tak, że na przykład mi muzyka wszystko polepsza.
Aha.
Że jak na przykład...
Że słuchasz muzyki podczas pracy domowej, odrabiania. No to super też, no tak, rzeczywiście, u Oliwki to cały czas rozbrzmiewa muzyka w jej pokoju. Ja sobie myślę, że ona słucha muzyki, ona się uczy, widzicie.
No bo to mi tak pomaga się, nie wiem, skoncentrować.
No tak.
Ja też lubię ozdabiać sobie zeszyt pamięciowy.
Jesteś wzrokowcem. To są, aha, zakreślasz rzeczy ważne do zapamiętania.
Zakreślam też.
No to widzicie, macie odpowiedź.
Chyba sobie kupię na konto.
Mhm. A pokaż, co jest napisane z tyłu.
To jest
Nic nie wpadło Oliwce w oko.
Nie ma moich spodni.
No, Oliwka chciała spodnie, te co kiedyś przymierzała, takie czarne, pamiętacie? Takie gangsterskie. A teraz jesteśmy w Victoria's Secret. Po raz kolejny pięknie wystrojony wnętrze. Zobaczcie, jak pięknie. Angel 1, Very Sexy druga, trzecia Angel i tak dalej, i tak dalej. Gra kolorów, zobaczcie, jakie ładne, ojej. 19,95 za każdy staniczek.
Ten ładny mi się podoba.
No, ładny. Teraz ostrzegam, bo będziemy oglądać staniki majtki, więc nie dla każdego.
Na pewno nie dla chłopaków.
To są rzeczy sekretne, tylko dziewczęce.
Taki post, że zawsze jak ci ramionczko widać, to każdy ma, o, ramionczko ci widać. I taki był post, że no coś ty, zaraz każdy się dowie, że noszę stanik. Sekret Wiktorii będzie już nie sekretem.
Że zdejmujesz te...
Ale właśnie one są dobre, bo można to też zdjąć.
Mhm, tak. I jak masz taką na ramionczka i nie chcesz, żeby sekret się wydał, to wtedy...
No, dokładnie tak.
I to wszystko jest po 19, zobaczcie, 19,95.
O, patrz.
No tak. To ten.
No.
<laughs> Ładne, no.
Ten ładny. Mi się podoba. Uwaga, uwaga, to nie jest dla chłopaków. Nie trzeba nosić stanika. Super.
Ta ładna.
I ta, tak?
Tylko to chciałabym tak kiedyś ubrać sukienkę. O, patrz, te spodnie mają. I łańcuchy mają też te spodnie.
Aha. A, podobne takie jak w tym Forever 21.
Mhm. Która ładna?
No mi się osobiście nie <laughs> podoba, ja taką miałam kiedyś.
No, o to chodzi, mamo.
<laughs>
Dokładnie o to chodzi.
O Jezu. Znoszona była.
Lubiłaś.
Dużo w niej chodziłam.
<laughs>
Słuchajcie, Oliwka mówi, że na Pinterestie to jest modne, że widziała takie aniołki.
Dobra, ale Boże, co ja będę z aniołami chodziła? No chyba mi coś odbiło. <laughs> Co ja? Mi odbiło, naprawdę.
<laughs>
Z aniołami będę chodziła, no kurde.
No widocznie jesteś aniołkiem. Nie, tak?
Mm-mm.
A te, słuchajcie, za małe.
Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright.
Możesz też w tą stronę próbowałaś?
Nie, bo to jest ładniejsze. Na przyrodę.
A połóż głowę. O, i taka perspektywa jest najlepsza. Taki drobiazg, a cieszy, co?
No połóż się. Ja cię trzymam. Dobrze, tak.
On się boi troszkę.
Ja cię trzymam, tak!
Ja nigdy nie miałam hamaka, ale świetna rzecz, świetna. Taki relaks niesamowity, dlatego że tak nogi są w górze i naprawdę super.
O. Ej, ale to powinien być odpoczynek juniora.
Jak w jakiejś łódce wyglądasz. Kajaku ty.
Jeszcze z juniorem. <laughs> Kajakujemy. Bo wiatr wieje, on lubi.
<laughs> Słuchajcie, warto skupić się nad tym, co można mieć, a nie to, czego nie można. Ja nie mogę mieć pięknej trawy jak na razie, ale mogę mieć super hamak wygodny. <laughs> No super.
We grow and we learn. I have no regrets, only forgets. Oh, a big thank you to life.